Cześć, ja jestem Kyleq i w dzisiejszym odcinku zostanę świętym Mikołajem. Tak więc na początku zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i będzie to ogólnie pierwsza moja styczność z jakąś taką mapką. Tak więc możecie dać znać, co o tym sądzicie, bo będę mógł nagrać kilka jeszcze takich innych mapek, jeżeli znajdę jakieś fajne. Ogólnie nie przechodziłem tej mapy, żeby sobie nie spoilerować. Jedynie co to zobaczyłem, czy pierwszy level działa. Zasady chyba nikogo nie interesują, ale sobie już to przeczytałem. Game mode 0 mam, czyli klikamy start. No i pierwsze co to jest parkour, co nie będzie, myślę, jakimś potężnym problemem. <laughs> Dokładnie. Za pierwszym razem jestem zmęczony. A ratunku! Święty Mikołaj, to ty? To ja, święty Mikołaj. Uciekaj, oni tu są. O, zamknęli mnie. Muszę sobie wyłączyć autojumpa. Nie. Oj, <laughs> jestem zakopany. O, dźwignia. Wow, skąd tu mogła się znaleźć dźwignia wśród gravelu? Co ja tu robię? No właśnie nie wiem. Jak na razie to ta mapa nie wydaje się jakaś bardzo trudna. Jest to mapka fabularna ogólnie. <laughs> No, muszę się wczuć w nią. 5 godzin później. Padam z nóg. Co to? Wow, dom świętego Mikołaja. Go opuszczony. Czy wchodzenie do opuszczonego domu jest dobrym pomysłem? A jak najbardziej. Opustoszało tu. Tak trochę. To dostarczy prezenty. Nie wiem. Kilka minut później. O, sanie. Oj, tutaj widzę błąd mapy lekki, bo tutaj redstone jest odkryty. I co tutaj trzeba zrobić? Półpłytka, ale gdzie ja ją mam postawić? A, o, okej. A o co tutaj chodzi? Chyba zepsułem mapkę. A, dobra, bo tam trzeba było na półpłytkę stanąć. Ale o co tu chodzi? Trochę słabo wyjaśnione tutaj na tej mapce jest. <laughs> Tylko że ja chłopowi zabrałem prezent. Co to jest? Kilka godzin później, Mikołaj, to ty? Tak. Teraz to już nie wiem, o co chodzi. Co jest? Uratowałem Mikołaja? O, to, tak trochę szybko poszło. <laughs> Nie sądziłem, że to aż tak szybko pójdzie. <laughs> Uratowałem Mikołaja, więc pokrzap. W sobie nie zostałem Mikołajem, ale lecimy do kolejnej mapki, bo przygotowałem sobie kilka mapek. W razie jakby właśnie mapa trwała dosłownie 2 minuty, bo tyle ona trwa. Tak trochę zespeedrunowałem, ale to nie szkodzi. Dobra, teraz jestem na mapie Uratuj Magię Świąt. Ogólnie tej jeszcze nie grałem, w ogóle pierwszy raz ją odpaliłem. Budzisz się rano 23 grudnia. Z pozoru zwykły, nie wyróżniający się niczym dzień, ale czy na pewno? Autor mapy Koshi i Skiful. Spoczko. Śnieg. A, niech będzie włączony. Ty, ale fajny telewizor w ogóle. Co jest? Ty, ale fajne. Ale fajne, ale się coś zbagowało. O, ty, fajne, mega fajne. Że takie coś da się w ogóle zrobić? Co jest? Choinka. Już jutro święta. Dobra, pójdę umyć zęby. No spoko, tylko where is łazienka? Gdzie jest pasta? No nie wiem, gdzie jest pasta. Gdzie może być pasta? Co jest? Przetepało mnie coś. O, ty, ta mapa jest bardzo dobrze zrobiona. Wydaje mi się, że o wiele lepiej niż poprzednia. Co to było? No właśnie nie wiem. <laughs> Elf Dawid. <laughs> O matko. W sumie nie wiem, czy się za bardzo nadaje do takich mapek. Możecie dać znać, czy chcecie więcej takich mapek żebym nagrywał, bo jeszcze na święta bym mógł jakąś nagrać, bo w sumie to nie jest jakoś bardzo skomplikowane, a no coś dla wychillowania też można od czasu do czasu nagrać. O, witam! Przepraszam za zamieszanie, jestem elfem i nazywam się Dawid. Elfem? Tak, elfem świętego Mikołaja przybyłam do ciebie z ważną sprawą. Mikołaj prosi cię o pomoc. Szkoda, że tak wolno lecą te wiadomości. Szybciej by mogły lecieć. W te święta objawił się nam bałwan Łukasz. <laughs> Bałwan Łukasz. Zły bałwan Łukasz. <laughs> Ale nazwali bałwana. Niszczy on dzieciom marzenia i nadzieję, przez co dzieci tracą wiarę w świętego Mikołaja. Dobra, myślę, że nie będę wam tego czytał, po prostu będziecie mogli sobie zatrzymać i przeczytać te dialogi we własnym zakresie, bo nie chcę was przynudzać, więc po prostu będziecie mieli taką możliwość. Ja tego elfa zaraz zabiję. A nie, on chyba jest nieśmiertelny. O nie, zabiłem go. <laughs> Elfa zabiłem. I co teraz? I chyba mapę zepsułem. A nie! <laughs> Pomimo, że go zabiłem, dalej mówi. Oj, pardon, elfik, pardon. Ty, ale efekty, ale fajne to jest. O, sam się kominek odbudował. Ogólnie ja jak zawsze na survivalu budowałem takie kominki, to mi się wszystko podpalało i cały dom się palił. O, w końcu mogę iść. Tylko gdzie ja mam iść? O, kolejne sanie. Let's go. O, bałwan. Czy to ten bałwan Łukasz? Nie, to chyba nie on. Czekajcie, bo teraz zabiłem tego elfa i nie wiem, gdzie ja mam iść teraz. O, może się odbagowało coś? Lecimy, let's go. Nie gadać! Tu jest animacja przemieszczania się. To znaczy, no nie animacja, ale co jest? Ale fajne, nie no, ta mapa jest bardzo dobrze zrobiona. Trochę się to wszystko baguje, ale no jak na Minecrafta to jest bardzo dobrze zrobione. Jakieś zaćmienie, jakieś coś. Nie no, ta mapa, jestem pod wrażeniem, że chce się w ogóle ludziom takie mapy robić. Jesteśmy na miejscu, no i zabiłem tego elfa i teraz już go do końca nie będzie, serio? Który to jest teraz dom Mikołaja? Chyba tamto, bo to nie wygląda na dom Mikołaja. Co jest? A ja nie mam w ogóle żadnego tekstur packa wgranego do tej mapy. A ktoś tak fajnie zrobił. Nie no, ta mapa jest potężnie dobrze zrobiona. Ogólnie też jak możecie zauważyć, mam nową pelerynkę. Zrobiłem sobie na potrzeby w sumie Squid Game'a i zmieniłem kolor i ta mi się wydaje, że lepsza jest niż tamta starsza. Ta bardziej pasuje do skinka. Taki gradient z tyłu jest. Żebym się zagadał i teraz nie wiem, gdzie ja mam iść. O, to chyba jest to. Czy to jest zombie? Serio? To jest zombie ze zmienioną teksturą, ale w ogóle jak to możliwe, że oni zmienili teksturę tak normalnie po prostu, nie wgrywając żadnego tekstur packa ani nic. Modów też ta mapa żadnych nie ma. Chyba że ma jakieś datapaki. W sumie jest datapaków jedynie. Można by było coś takiego zrobić. No tak, Elf Dawid opowiadał i sobie zginął, bo go zabiłem. Eksperyment wykonałem i nie wyszło coś. To znaczy wyszło, bo zginął. Ale teraz mapę zbagowałem przez to. Dawaj szybko idź. Zara i jego zabiję i kolejnej postaci na tej mapce nie będzie. A niech mnie pcha, nie chce mi się iść. Oj, coś poszło chyba nie tak. Chyba że on tutaj miał iść. Ale, że ja mam się tutaj z nim zamknąć? Oj, to teraz nie wyjdziemy. A to winda jest, co jest? Nie no, ta mapa jest super.
Co? No to nieźle chłop przeniknął przez bloki. Ale on by mógł się szybciej ruszać, bo takie trochę wolne tempo ma. Zostałem ubezpieczony. Miecz świętego Mikołaja całkiem niezły. No, Sharpness 4 to jest całkiem niezły. Tylko mogę go użyć na nim. Ale nie zabiję go, bo znowu coś się zbaguje. Chyba mam zabijać tych jego pomocników. W ogóle fajnie wyglądają. Tacy niebiescy są. Śmiałbym się, jakbym zginął tutaj jeszcze na tej mapie. A wszystko jest możliwe. Obawiam się, czy czasami mapa się nie zepsuła przez to, że te blazy zaczęły strzelać i ten lód topić. Bo jednak no, nie chciałbym, żeby ta mapa się zepsuła, bo fajna jest, naprawdę mega fajna. Tylko teraz nie wiem, gdzie ja mam przejść. O, dotarłem do bałwana Łukasza. Co to za dzieciak? Dzień dobry. Taki duży ten bałwan. Ale też mega fajnie tutaj to wszystko zbudowane jest. Takie duże, takie... No widać, że ktoś, kto to robił, miał doświadczenie i naprawdę stworzył mega fajną mapkę pod względem komend i budowli. Chociaż, o, kilka błędów jest, mogę tam sobie przeskoczyć do niego i już nie wyjdę stąd. A czy mógłbyś przestać niszczyć dzieciom marzenia? Nie. <laughs> Weźcie go, wyrzućcie. Nie, ja się nie dam wyrzucić. O, chyba jednak mnie wyrzucili. F sytuacja, tak trochę. W sumie mogłoby być tak, że po prostu tego bałwana Łukasza można pokonać i zakończyć mapkę. Tylko że ten bałwan Łukasz mógłby być jakimś bossem jakoś zrobiony mógłby być, jakieś bronie mieć dobre czy coś takiego. To by było naprawdę fajne, ale nie wiem, jakie to będzie zakończenie, więc muszę zagrać. Dobra, teraz muszę poszukać dziecku zabawki w ruinach zamku. Bardzo potrzebna brama tam jest, jak tutaj wejście jest normalnie. Kurczę, wejście jest zamknięte. No, właśnie zauważyłem, że jest zamknięte, ale to nie szkodzi przecież. W ogóle mój pan z fizyki ostatnio mówi cały czas o kurczę, o kurczę na lekcji. Jeszcze takim tonem dziwnym. Ale no taka historia z życia wzięta. Tu jest jakaś dźwignia. O, klucz. Ty, czy on był powieszony na dźwigni? <laughs> Zebrałem zbroję jakiemuś gościowi, ale to nie szkodzi. Gdzie on mógł tą zabawkę swoją zgubić? O, tu jest zabawka. Jako flint, ale fajna teksturka. Co ja mam się z Tomkiem pobawić? Co jest? Zdecydowanie tutaj za wolno te dialogi lecą. Mogłyby wszystkie naraz lecieć i to by było, wydaje mi się, lepsze, bo no, nie trzeba byłoby tracić tyle czasu na oczekiwanie, aż się nowe dialogi wyślą. Ale czyżby znowu to się zepsuło? Chyba rzeczywiście temu dziecku muszę psa iść kupić. Gdzie tu miasto może być, jak tutaj nic nie ma? Ale dobry pomysł. Schronisko. Nieczynne. Dlaczego? O, kość znalazłem. Teraz pewnie jakiegoś bezdomnego psa będę musiał szukać. Tak się domyślam. Ogólnie pierwszy raz tą mapę grałem, tylko po prostu idę w jak najbardziej oczywiste miejsca, żeby czegoś poszukać, bo chciałbym tą mapę dosyć szybko przejść. O, kolejna kość. O, dużo tych kości tutaj.
O, jest i pies. O, za pierwszym razem, pokczamp. Teraz niech idzie za mną do Tomka. Chyba w ogóle nie do tego wejścia poszedłem. Gdzie ten pies się zagubił? Nie, ja nie mogę. Co on wejść nie potrafi? Słychać go nie widać. O, jest i on. No niech ma. I co teraz mam zrobić? Bo w sumie nie wiem. Samu przyniosłem to. Chyba tutaj znowu mapa się zepsuła, coś mi się tak wydaje. Dobra, ogólnie udało mi się to naprawić tutaj. Po prostu ten pies nie wszedł w odpowiednie miejsce, gdzie miał wejść. Teraz powyrzucam te wszystkie itemki i myślę, że teraz będę mógł na spokojnie ukończyć tą mapkę. Bez żadnych przeszkód. Wykonane, no i pokczamp. Oj, Szymonowi uciekła alpaka, jest smutny teraz. No znalazłem alpakę, ale co z tego, jak tam przejść chyba nie mogę. Ej, no o co chodzi? I co teraz miałem zrobić? Alpakę mu przyniosłem, no i co? No i znowu się coś zbagowało. Dobra, powiedzmy, że się udało, bo się udało odnaleźć tą alpakę, tylko po prostu coś się zbagowało znowu. Ale jaki to jest powód do przestania wierzyć w magię świąt, bo siostra czy tam ktoś tam zabrał ci pendrive'a i schował. Jakby, no dziwne to. Ho, znalazłem pendrive'a, to było szybkie. Oto Agatka. <laughs> Agatka. To jak nie ma przy sobie telefonu, no to chyba nie wzięła. Powinno pisać, że zgubiła. No, znalazłem telefon. Ale w ogóle jak fajnie wygląda, to jest jako sztandar, ale fajnie. <laughs> Nie oddam jej tego telefonu. Sobie sam wezmę. O, to raczej tyle zadań dla ciebie, czyli przeszedłem mapkę, a więc wykonane, czyli mapka została <laughs> ukończona chyba. Co? Wojna? Co? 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 O co chodzi? W ogóle już godzinę nagrania mam. O, ale fajne, tylko że ja zaraz zginę. Oj, no właśnie, zginąłem. A czemu te wszystkie blazy na mnie się fokusują? No tak, to ja nie mam żadnych szans z nimi. Mało mają tych elfów do fokusowania. Co jest? Ale bombardowanie. Armia coś słabo walczy. Cały czas ginę. Wszystkie się na mnie fokusują. A takie bombardowanie to średnio idzie przeżyć. Co tu się wydarzyło? Co jest? Halo? O matko, ale lagi. Co tu się dzieje? Wraca już do domu. No spoko, to ściema. Dobra. Ta mapka była naprawdę fajna. Oprócz tego, że kilka błędów było. O, jeszcze tutaj się nie skończyło. 24 grudnia. Ogólnie myślę, że ten odcinek raczej wpadnie 6 grudnia, aniżeli 24, ale no. Mają państwo bardzo grzeczne dziecko. Oj, co to jest? Aha, to jest ten taki, co tam ile dzieci bierze. O, powiesiłem, ale fajne. <laughs> Nie no, mega fajna mapka. Naprawdę bardzo autorów szanuję za to, bo naprawdę dobrą robotę zrobili. Tylko że no kilka błędów było, ale przy takiej mapie to naprawdę bardzo mało tych błędów było. Tak więc co, no zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich mapek ogrywanych przeze mnie. No więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. No i nara!